14-10 zespół Tarnowskiej Unii wychodzi na pierwsze spotkanie, na pierwsze prowadzenie w dzisiejszym spotkaniu po czterech biegach 14-10. W biegu numer 5 w kasku niebieskim zobaczymy Australijczyka Kevina Doolana, w kasku żółtym w barwach ZKŻ-u Kronopol Zielona Góra wystartuje Piotr Pepe Protasiewicz, w kasku czerwonym Jacek Rempała i w kasku białym Artem Wodjakow. Zawodnicy zbliżają się już do linii startu. Zobaczymy, jak będzie wyglądał ten bieg oznaczony numerem 5. Zielonogórzanie w dzisiejszym spotkaniu startują w poważnym osłabieniu. Jak zapewne wszyscy kibice doskonale wiedzą, dzisiejszego meczu swoimi jazdami nie zasilą zawodnicy ze Skandynawii. Jest to oczywiście Fredrik Lindgren i Nils Christian Iversen. Oboje reprezentanci ZKŻ-u Zielona Góra mają dzisiaj starty w lidze angielskiej w barwach Wilków z Wolverhampton. Tymczasem od krawężnika w kasku niebieskim Australijczyk, nowy nabytek Tarnowskiej Unii Kevin Doolan, w kasku żółtym Piotr Pepe Protasiewicz, w kasku czerwonym Jacek Rempała i w kasku białym Artem, nie, przepraszam, tak jest, Artem Wodjakow. Teraz bardzo mocna walka pomiędzy Zielonogórzaninem Protasiewiczem i w kasku czerwonym Rempała, ale teraz Wodjakow wychodzi na prowadzenie pomiędzy reprezentantem Zielonej Góry rosyjskiego pochodzenia Protasiewiczem. Był tam jeszcze Rempała, ale teraz Protasiewicz zdołał go wyprzedzić 5-1. W tym momencie prowadziliby Zielonogórzanie, gdyby kończył się ten bieg. Miejmy nadzieję, że reprezentanci ZKŻ Zielona Góra z myszką Miki na plastronie zdołają dowieść to prowadzenie, dzięki czemu będziemy mieli kolejny remis po pięciu biegach w dzisiejszym spotkaniu. Zielonogórzanie teraz obok siebie skutecznie blokują pozostającego z tyłu Jacka Rempałę na samym końcu stawki Kevin Doolan. Ten jego debiut w tym sezonie na polskich torach chyba nie będzie należał do zbyt udanych. Na pierwszym miejscu Artem Wodjakow, kończy się trzecie okrążenie. Za jego plecami cały czas kontroluje sytuację Piotr Protasiewicz, na trzeciej pozycji Jacek Rempała i na samym końcu Kevin Doolan. Zielonogórzanie zdołają dowieść to prowadzenie. Jestem tego pewien już w 100%, że nie powtórzy się sytuacja z pierwszego biegu. Tak jest! Zielonogórzanie zdołali dojechać jako pierwsi do mety. Nie wiem do końca, chyba pierwszy był Artem Wodjakow, jako drugi Piotr Pepe Protasiewicz, na trzeciej pozycji Jacek Rempała i na samym końcu stawki Kevin Doolan. Zielonogórzanie zdołali teraz doprowadzić do remisu 15-15 po tych pięciu biegach meczu.